Będziemy chcieli kilka słów wam powiedzieć. Myślę, że i za chwilkę wójtowi przekażę mikrofon i Jarkowi, naszemu głównemu organizatorowi, dyrektorowi zamieszania, jeśli chodzi o wydarzenia sportowe, rekreacyjne i te turystyczne, bo w terenie trochę się dzieje. Jak sami wiecie, ten kalendarz mamy obszerny, mamy bogaty i mam nadzieję, że uda nam się go utrzymać w przyszłym roku. Ja od siebie chciałem wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować za cały wkład, za to wsparcie, bo robicie mega robotę i bez was imprez naszych akwenowych by zwyczajnie nie było. Mówię to e, bardzo uczciwie i, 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 i tak naprawdę nie, nie słodzę, absolutnie. Wolontariusze to jest dla nas, e, no to jest to, to tak naprawdę te wszystkie imprezy, które organizujemy, pomimo tego, że mamy harcerzy, mamy dzieci, e, które chcą brać udział bardzo chętnie, to osoby, które koordynują, e, które są na trasie, które stoją, które sprzątają jeszcze z nami, e, a przecież tak naprawdę nie muszą, bo wolontariusze nie są od tego. Robicie kawał naprawdę niesamowitej roboty. Ja wam bardzo, bardzo serdecznie za to dziękuję. Powtarzam się już trzeci czy czwarty raz, ale będę to robił z tego względu, że e, bardzo, bardzo doceniamy i chcielibyśmy, żebyście byli z nami w przyszłym roku, zapraszali swoich znajomych, przyjaciół, rodziny do wspólnego wolontariatu, bo mamy jeszcze taki pomysł, taki plan, żeby zorganizować się bardziej oficjalnie, żeby ta ceremonia takiego podziękowania dla was była jeszcze, jeszcze lepsza, może bardziej oficjalna, bardziej dostojna, ale myślę, że to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy razem spędzali wspólnie czas. Bardzo wam dziękuję, proszę bardzo.
Tych wszystkich imprez, które tutaj realizujemy w gminie Czerwonak i no, staramy się nie spuszczać z tonu, nie byłoby bez waszego udziału, bez waszej aktywności. E, to przyszły rok, mam nadzieję, będzie jeszcze bardziej obfitował w imprezy. Ten był taki troszkę, troszkę jeszcze, że tak powiem, badaliśmy grunt po tym, co było w dwa tysiące dwudziestym roku. Mam nadzieję też, że będzie bardzo duże zainteresowanie ze strony mieszkańców, no bo przecież dla mieszkańców to robimy. I taka jest w ogóle koncepcja gminy. My chcemy pokazać, aby, e, chcemy pokazać, że gmina jest aktywna, że gmina jest otwarta, e, że gmina e, przede wszystkim jest dobrze zorganizowana, a tej dobrej organizacji nie byłoby właśnie bez aktywności Akwenu i waszemu udziałowi. Także wielkie dzięki jeszcze raz. No i do zobaczenia gdzieś tam na trasach, na różnych wydarzeniach, imprezach, spotkaniach. A dzisiaj bawmy się dobrze.
Zabraknąć Arka, który w tym terenie siedzi, was gdzieś tam wyszukuje, przekierowywuje, oddelegowywuje.
Cześć wszystkim. Ja zacznę od podziękowań, to po pierwsze, ale to już było tyle podziękowań, że ja wam wszystkim kłaniam się w pół. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim znajomym, nieznajomym, ściągającym przez was inne jeszcze osoby, które pomagają nam w organizacji imprez, tych, których nie ma, tym osobom prywatnym, ale też funkcjonariuszom, bo też na dzisiaj zaprosiliśmy jednostki gminne, które nam pomagają w organizacji imprez, czyli Straż Gminną i jednostki O S P, bo to dla nas też wolontariusze, bo tak naprawdę to bez, bezimiennie i bez opłaty to robią, ale są z nami na każdej imprezie. Także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękujemy. Prosimy o więcej, to powiem szczerze, że o kalendarzu zaraz powiem, natomiast prosimy o więcej, zarażajcie tą potrzebą wolontariatu inne osoby. Te młodsze pokolenie niech zaraża swoich przyjaciół, kolegów w klasach, a to starsze pokolenie, które jest nam bardzo potrzebne, żeby też trochę okiełznać te młodsze pokolenie i poprowadzić ich na ścieżkach wolontariatu. Prosimy o pomoc w zarażaniu też następnych osób. Dobra, jak zwykle organizator musi popatrzeć, bo coś nam się tu zaczyna gotować. E, więc e, wrócę do myśli. E, zarażajcie innych, e, pomagajcie nam. E, natomiast mamy do Was e, przede wszystkim dwie propozycje. E, po pierwsze, chcielibyśmy w dogodnym dla Was terminie zorganizować szkolenie wolontariackie. Ono najprawdopodobniej będzie na hali albo w C K R-ze. Mamy dwie, dwa wybory do, znaczy mamy dwie możliwości do wyboru. Albo sobota, albo ewentualnie którykolwiek dzień po południu w C K R-ze czy na hali sportowej jesteśmy dostępni. Myślę, że w kuluarach osoby, które są z Akwenu, będą rozmawiać z wami i, i powiecie, który wybór jest lepszy, bo też chcemy, żeby właśnie ta frekwencja była, była fajna. Szkolenie z wolontariatu dotyczące już nie tylko tego podstawowego wolontariatu, ale także obsługi osób z niepełnosprawnościami, ponieważ tutaj też mamy troszeczkę do zrobienia, więc to będzie takie połączenie dwa w jednym. Oczywiście szkolenie zakończone certyfikatem dla osób ze szkół podstawowych, czyli tych niepełnoletnich i, i, i z liceów jeszcze z początku. Certyfikat już po, na szkoleniu, natomiast dla tych dorosłych, jeżeli będą mieli ochotę, to certyfikat będzie potwierdzony jeszcze jedną rzeczą, czyli praktykami u nas na którejś z imprez, także to taki dodatek gratisowy do tego szkolenia. Co do kalendarza imprez, to my jeszcze nie skończyliśmy imprez w tym roku, także jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszamy. jedenastego listopada, Bieg Niepodległości. Potrzebujemy jak zwykle wolontariuszy. Natomiast my już pracujemy nad kalendarzem roku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
I e, możemy sprzedać trzy informacje. Po pierwsze, będziemy bazować na e, tak naprawdę na głównych pięciu imprezach, które są. E, chcemy oprzeć ten kalendarz e, miesięcznie o, o imprezy takie jak Czerwonacki Weekend Rowerowy, takie jak Czerwonacki Weekend Nordic Walking, Triatlon Czerwonak, Duatlon e, i Swimrun połączony z e, Akwen Tropicana Kids Run, czy Water Kids Run dokładnie mówiąc. E, To takich pięć głównych imprez. Oczywiście już podaliśmy terminy Bolechowa, także z tego nie zrezygnujemy. Natomiast z resztą kalendarza jeszcze walczymy, ustalamy z naszymi partnerami, ustalamy też z sąsiednimi gminami, bo wiemy, że osoby uczestniczące w, w tych imprezach są zazwyczaj w, w, z tej prostej, powiedzmy, która dzieli, znaczy łączy nas droga sto dziewięćdziesiąt sześć, plus tak naprawdę oborniki gminy ościenne, plus ta największa wieś pod Czerwonakiem, czyli Poznań, do której zapraszamy tutaj do nas tak naprawdę mieszkańców. Jedną rzecz, którą możemy sprzedać już, bo już wiemy i będziecie pierwsi, którzy się o tym dowiedzą, to że Czerwonacki Weekend Nordic Walking będzie trwał dwa dni i pierwsi się dowiecie, że zaczniemy go najprawdopodobniej zawodami nowymi nordicowymi. Jesteśmy po rozmowach, także to będzie coś, coś, coś dodatkowego w, w tym kalendarzu. Myślę, że te dwie rzeczy to były najważniejsze, czyli kalendarz imprez, którego zaraz będziemy przedstawiać, plus to szkolenie, o którym chcemy, żebyście zdecydowali, kiedy będzie najlepszy dostęp, żebyście byli z nami na tym szkoleniu tak naprawdę. I w rozmowach kuluarowych o tym porozmawiamy. Ja przedstawię, bo nie wszyscy znają wszystkich pewnie, ale tak przede wszystkim naszych osoby z Akwenu, bo, bo z nimi możecie też wymieniać doświadczenia. Jest nasza wolontariuszka Ania, nie wiem, nie, sorry, nie widzę tu wszystkiej, o tak, tak. Tak, nie uwierzycie, ale Ania zajmuje się księgowością, także ma tyle wspólnego z imprezami, co jest u nas na tych imprezach, a potem musi popłacić fakturki, dokładnie, te, które są. Jest Madzia. Madzię to wszyscy znają, bo Madzia kręci się i przy scenie, i przy D J-ach, i przy wszystkich innych, także Madzia, no podnieś chociaż rękę, nie przy... O właśnie, tu jest Madzia. E, także, że, że Madzia też jest do waszej dyspozycji przy pytaniach różnych innych. No jest oczywiście ten, który załatwia e, też mnóstwo rzeczy przy imprezach oraz jeszcze więcej, e, jeżeli chodzi o wolontariuszy, czyli jest Wojtek.
Ale Wojtka nie trzeba przedstawiać, Wojtek nie musi podnosić rąk, bo jego to jest wszędzie pełno, na pewno zaraz będzie biegał tu wokół nas wszystkich i zrobi więcej kilometrów niż my wszyscy razem. No dyrektora myślę, że też nie trzeba przedstawiać. Wybaczcie, na pewno podniesie rękę, ale przedstawię tak, nasz dyrektor, e, który ma do nas coraz większe zaufanie, że przyjeżdża już tak naprawdę godzinę przed imprezą, a nie tak jak było na początku, sześć godzin przed imprezą. Także, e, że też pod tym względem e, działamy. Jeszcze raz wszystkim dziękuję, dziękuję Wam, wszystkim wolontariuszom, dziękuję Straży Gminnej, dziękuję naszym partnerom, dziękuję O S P, dziękuję stowarzyszeniom, które działają z nami i współpracują w różnych rzeczach. Obiecujemy pozyskiwać dalej środki finansowe, bo wiemy, jaki jest problem z budżetem gminy, więc staramy się i o sponsorów, i o partnerów wydarzeń, zarówno tych instytucjonalnych, jak i innych, ażeby ten kalendarz na dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty nie został zubożony.